Cześć, witam serdecznie w krótkim odcinku, jak zdobyć jadowite naramienniki. Pajęcza jama, jezioro roztrzaskanego nefrytu. Stąd startujemy i tu tuż za rogiem, no tak podejrzewałem, że tu będzie jakaś arena z bossem, ale mamy kokony, które wystarczy przebiec po prostu, nie trzeba się tutaj z nimi jakoś specjalnie angażować. Ale mamy właśnie tutaj bossa, jest początkowo jest kokon, walczymy z kokonem. Tylko powiem, że te jadowite naramienniki to jest element niezbędny do tego, aby zdobyć trofeum, a tym samym zdobyć platynę, więc jeżeli komuś zależy na tym, żeby zdobyć platynę i zrobić też to trofeum tutaj ze wszystkimi, ze wszystkim całym wyposażeniem, to należy przy tej walce z bossem, nie tyle z tym kokonem, co z bossem, należy skupić się na ramionach, które boss będzie miał na plecach. Jest to o tyle istotne, że jeżeli pójdziemy za daleko, to nie będziemy mogli już tutaj wrócić, więc ważne, aby przy pierwszym spotkaniu tutaj pokonać, znaczy pokonać, nawet nie pokonać, tylko żeby, jak widzicie, ma tych, tych odnóży po trzy z każdej strony. Wystarczy rozwalić cztery. A żeby to zrobić, trzeba bić go po plecach. Nie bić go z przodu, tylko z tyłu. Więc ja tutaj właściwie cały czas go właściwie unikałem. To jest bardzo prosty boss, jakbyśmy podeszli do niego tak na zasadzie chcę go pokonać po prostu i tylko. Tutaj te niefortunne zatrzymanie w powietrzu, właściwie bezsensowne, no ale akurat podskoczył. W każdym razie zatrzymanie pomaga. Jak widzicie, cały czas w plecy. Pierwsze ramię poszło w tym momencie, ale tu yy, wydaje mi się, należy się skupić na tym, żeby go po prostu yy, unikać, yy, nie walczyć z nim, tylko jeżeli on się zatrzyma na pewien moment, yy, to wtedy w plecy. Albo też yy, czarem zatrzymania. Tylko że użyłem ten czar zatrzymania akurat w powietrzu, więc na pewno można to zrobić szybciej. No i jest cały czas ta obawa, żeby go przypadkowo całkowicie nie pokonać, zanim nie, nie rozwalimy tych ramion. Z tego, co się orientuję, będzie z nim jeszcze jedna walka, on zresztą też to zapowiada tutaj, e, więc być może, jeżeli tutaj nie, tych ramion nie odstrzelimy czterech, to prawdopodobnie w drugiej walce też można mu te ramiona odciąć, e, ale tam zapewne będzie już to trudniejsze, bo on będzie zapewne silniejszy. Więc tutaj, jak widzicie, ja właściwie musiałem uważać, żeby, żeby go za szybko nie pokonać, bo mógłbym użyć przecież czarów tego wszystkiego, co mam tutaj w zanadrzu, ale właściwie skupiłem się tylko na delikatnych atakach i na unikach i czekałem tylko na moment, aż on się obróci plecami i wtedy e, parę ataków, tak żeby też nie przesadzić. E, no i, i właściwie no, też nie ma jakiejś tam sygnalizacji, tu nie ma zaznaczenia konkretnego ramiona, tylko o, właśnie w tym momencie właściwie biję go po prostu z tyłu. E, on ma teraz trzy ramiona, więc właściwie chyba już mm, zostało tylko jedno do zrobienia.
Więc jest to trochę taka delikatna walka, gdzie trzeba uważać, żeby nie przesadzić. No a istotna, bo żeby się potem nie martwić już na przykład, że dobra, zrobię to w drugim przejściu gry, tylko mamy właściwie te jadowite naramienniki już zaliczone i już nie trzeba się o to martwić, że coś przegapimy albo coś zepsujemy. Z tego, co się orientuję, to wydaje mi się, że jeżeli przejdziemy czwartego bossa, ostatniego tego poziomu, to wtedy już nie można tutaj tego zaliczyć. Ale to jeszcze wyjdzie w praniu. Myślę, że na początku to jest jakby druga kapliczka, którą spotkałem w tej pajęczej jamie. Myślę, że tu spokojnie można podejść i skupić się na tym, że jeżeli tylko widzimy, że coś nie idzie tak, nie, nie idzie po naszej myśli, to wydaje mi się, że warto wtedy przerwać walkę, przegrać i rozpocząć jeszcze raz. Bo, bo tak jak mówiłem, jest to element niezbędny do tego, żeby mieć platynę, więc jeżeli ktoś myśli o tym, żeby zrobić platynę, to, to warto się tutaj trochę wysilić, aczkolwiek zrobiłem to za pierwszym razem. No byłem, jakby widziałem tylko na filmach gdzieś tam na YouTubie, jak to, jak to ktoś robił, ale no potem jak masz to samemu zrobić, wykonać, o, to chyba taki zielony pył chyba się pojawia, jak on dostaje, zresztą zdrowie też mu schodzi. I, i właściwie teraz tylko jeszcze skakałem, bo sprawdzałem, czy on na pewno ma dwa, czy zostały mu dwa i wydaje mi się, że wydawało mi się, że już, że, że tak, że już zostały tylko dwa, więc zaryzykowałem koniec końców, bo tutaj cały czas jeszcze obserwowałem go, czy on ma na pewno dwa. Potem ostatni cios i właściwie mamy końcówkę, także jakby ktoś był zainteresowany platyną i zdobyciem platyny, to tutaj pamiętajcie, trzeba rozwalić na początku te cztery ramiona, które ma na plecach. Tyle. Mam nadzieję, że komuś to się przyda, no i oczywiście słyszymy się w kolejnych z tej serii.